Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Podlacki. Zapraszam na kolejną rozmowę. Tym razem gościem będzie przedstawiciel spółki Digitree Group, prezes pan Konrad Żaczek. Dzień dobry, witam w programie.
Dzień dobry.
Panie Konradzie, pamiętam, jak kilka miesięcy temu podsumowywaliśmy wyniki za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, a teraz no w zasadzie dokładnie siedemnastego września spółka opublikowała już raport za pierwszych sześć miesięcy roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. O tym oczywiście porozmawiamy dzisiaj, ale zanim przejdziemy do tematu tych wyników, które myślę, że rozgrzewają, rozpalają inwestorów giełdowych, chciałbym podpytać o te pierwsze sześć miesięcy, co ciekawego wydarzyło się w spółce, co się zmieniło względem właśnie tego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czy jakieś kluczowe kroki milowe udało się przejść?
Na pewno w tych ostatnich kilku miesiącach uruchomiliśmy kilka ciekawych projektów rozwojowych, niemniej większość z nich jest jeszcze na dość wczesnym etapie rozwoju, więc może zbytnio tutaj w szczegóły nie będę wchodził. Na pewno te pierwsze sześć miesięcy bieżącego roku to również dość mocna praca nad naszym korowym narzędziem i produktem w grupie, czyli systemem mailingowym. No i tutaj pracujemy nad nim od strony deweloperskiej, nowych ciekawych funkcjonalności, które ujrzą światło dzienne już w samym produkcie na przełomie trzeciego i czwartego kwartału. W naszym segmencie z kolei Digital Media, tutaj rozkręcamy nasz biznes afiliacji dla e-commerce, także zaczyna on mieć już też pozytywny wpływ na nasze wyniki finansowe nie tylko od strony przychodowej, ale także na poziomie EBITDA. Także uruchamiamy, czy w zasadzie uruchomiliśmy w samym czerwcu taki projekt rozwojowy, który polega na alternatywnym sposobie pozyskiwania baz danych, który później między innymi wykorzystujemy w naszych kampaniach mailowych. Także to jest, to jest też taki ciekawy projekt rozwojowy, który tutaj uruchomiliśmy. Kontynuujemy, kontynuujemy projekt rozwojowy w naszym segmencie e-commerce Software House, który polega na próbie wyjścia za granicę, takim metodycznym pozyskiwaniu klientów zagranicznych w tym segmencie, ponieważ do tej pory tych klientów zagranicznych, których tam obsługujemy, udawa-, udawało nam się pozyskać w zasadzie z polecenia, co jest oczywiście bardzo dobrą informacją, ponieważ ktoś był zadowolony z naszych usług na tyle, żeby nas polecić. Niemniej chcemy z tego zrobić taki metodyczny sposób na, na biznes, ponieważ no, gorąco wierzymy, że jakby wyjście za granicę w tym segmencie pozwoli nam na większe marże, realizowanie większych marż w tym, w tej konkretnej usłudze budowania sklepów na internetowych, głównie na platformie Magento. No i o, tym samym też poszerzenie rynku zbytu, tak? Rynek polski, na którym do tej pory działamy, ma swoją określoną, powiedzmy, wyporność. Rynki zagraniczne, które atakujemy, są o wiele większe, także z tej strony jest to dla nas również również kluczowe. Dodatkowo w naszym segmencie już bardziej agencyjnym dość na bieżąco śledzimy wszystkie nowinki związane z narzędziami, które powstały w ostatnim czasie w oparciu o tą generatywną sztuczną inteligencję, wokół której jest tyle szumu. No i tam również uruchamiamy nowe usługi, które mają pomóc naszym klientom wykorzystywać te narzędzia w ich bieżącej działalności. Także, także rzeczywiście działo się u nas dużo na przestrzeni tych ostatnich kilku miesięcy, ale tak de facto te efekty tych, tych rzeczy, tych projektów rozwojowych, które, które były kontynuowane czy rozpoczęte w tych ostatnich kilku miesiącach, pewnie dopiero będą widoczne w, na przełomie czy to trzeciego i czwartego kwartału bieżącego roku, czy nawet bieżącego roku i roku kolejnego.
Panie Konradzie, wspomniał Pan w swojej wypowiedzi o tych nowych funkcjonalnościach, tak zwanych też update'ach w takim słowniku nieco bardziej potocznym, które przygotowywujecie co do samego oprogramowania, co do samej usługi, która jest najbardziej popularna i która też jest pewnie tą usługą korową, jeżeli chodzi o działalność spółki. Natomiast poruszył Pan też bardzo interesujący temat dotyczący bazy klientów, bazując na tych obecnie klientach w Polsce przede wszystkim, ale o wyjściu za granicę. I tutaj wydaje mi się, że kluczem do zrozumienia tych perspektyw związanych z przyszłością działalności będzie wyjaśnienie, w czym tak naprawdę pomagacie swoim klientom, jakie są te ich główne potrzeby, jakie to branże, jakie to rynki, bo też wychodząc od strony klientów, no będzie można zrozumieć to, czy rzeczywiście tutaj ten popyt może się zwiększać i czy macie realne szanse na to, żeby tych klientów po prostu było coraz więcej.
Jasne, no my tak może do końca nie patrzymy na ilość klientów, to nie jest jakiś tam nasz kluczowy K P I, może poza, poza tym systemem mailingowym, ale podchodzimy trochę do tego w taki sposób, że możemy, nie wiem, mieć dziesięciu klientów na systemie mailingowym, którzy nam płacą po sto złotych miesięcznie, albo jednego klienta, którego obsłużymy w, nie wiem, kampanii na mediach zewnętrznych, który nam zapłaci za to trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie. No bo to są różnego rodzaju, powiedzmy, historie i oczywiście każdy klient jest dla nas ważny, tak? Tylko no nie każdy waży tak samo w naszych wynikach finansowych. Także trochę odpowiadając na tą pierwszą część Pana pytania, czym się zajmujemy i w czym pomagamy naszym klientom, to naszą działalność mógłbym podzielić na dwa takie jakby obszary. Jeden to jest software development dla e-commerce'ów i tutaj zajmujemy się wdrażaniem i rozwijaniem platform e-commerce'owych, głównie na, w technologii Magento dwa. Z drugiej strony mamy taki dość szeroki obszar, gdzie związany z digital marketingiem, gdzie rzeczywiście zaczynamy od produktu, czyli naszego systemu mailingowego i marketing automation, za pomocą którego to nasi klienci komunikują się z własnymi bazami odbiorców Z drugiej strony mamy również komunikację taką marketingową już na naszych bazach danych, czy to w kanale mailingu, czy w displayu, czy w reklamie natywnej. I mamy również jeszcze w tej części digital marketingowej działalności agencyjne, agencję kreatywno-strategiczną, która, która pomaga opracować w ogóle strategię obecności naszych klientów w kanale tym digitalowym, tym internetowym, egzekwować kampanie, przygotować kreacje pod te kampanie i egzekwować te kampanie w różnego rodzaju kanałach. Tutaj się tak ostatnio wyspecjalizowaliśmy w kanale influencer marketingu. I mamy jeszcze w tym, w tym naszym dziale agencyjnym taką agencję performance'ową, która się zajmuje właśnie tymi kampaniami reklamowymi na mediach zewnętrznych, tak? Czyli to jest to, o czym wspominałem przy tym kliencie za te dziesięć tysięcy złotych czy trzydzieści tysięcy złotych, czyli to są reklamy w takich popularnych portalach jak Google, Facebook, Instagram, TikTok, et cetera.
Jasne, tutaj w kontekście też tego, co Pan wcześniej powiedział a propos poleceń, to myślę, że bardzo istotne właśnie, że dbacie też o tego klienta, który płaci Wam te przysłowiowe sto złotych w skali miesiąca załóżmy, bo to też jest potencjalnie klient, który może Was polecić dalej, ale oczywiście większe zasięgi na pewno będzie generował ten klient większy, który też siłą rzeczy dostarcza Wam nieco więcej kapitału. Przejdźmy może płynnie do wyników finansowych. Ja tak pokrótce powiem o tych parametrach za pierwsze półrocze. Spadek przychodów netto około dziesięć procent, przy okazji podobna skala spadku kosztów działalności operacyjnej, no i około siedemset tysięcy złotych, jeżeli dobrze widzę, straty w pierwszych sześciu miesiącach. Prośba o komentarz dotyczący tych kluczowych parametrów ze sprawozdania finansowego, co wpłynęło na takie, a nie inne wyniki.
Jasne. Jeśli chodzi o ten poziom przychodów, to na pewno największy wpływ na, na niego miał, miał fakt braku kontynuacji realizacji kontraktu influencer marketingowego, który realizowaliśmy w naszej, w naszym segmencie agencji digital, w tejże agencji kreatywno-strategicznej. Niemniej, tak jak już wspominałem przy okazji omawiania wyników finansowych za poprzednie okresy, ten kontrakt był wysoko przychodowy, ale niskomarżowy i z małym wpływem na bottom line naszych wyników, czyli E B I T A, EBITDA i wynik netto. Na marżę bezpośrednią z kolei naszej działalności, która również się obniżyła o niecałe dziewięć punktów procentowych. Główny wpływ miał, miała sytuacja wokół konsumenta, ponieważ tu widzimy, że ten konsument, szczególnie w tych kategoriach, które tak powiedzmy kolokwialnie dobrze chodzą w internecie, jest wciąż słaby.
I miało to wpływ głównie na nasz segment działalności e-commerce Software House. I tam się to przełożyło dość najmocniej na ten bottom line właśnie naszych wyników. My jakby ja trochę bardziej patrzę od strony, powiedzmy, EBITDA na te nasze wyniki finansowe, także ta EBITDA za te pierwsze sześć miesięcy bieżącego roku wyniosła jeden i sześć dziesiątych miliona złotych i ona była wartością o trzynaście procent punktów procentowych wyższą rok do roku. Czyli na ten stan rzeczy miał głównie wpływ fakt, że, że no dość mocno przypilnowaliśmy tej strony kosztowej naszej działalności, głównie w, w naszej agencji performance'owej, jak i w dziale holdingu. Tam po prostu usprawniliśmy dużo, dużo naszych procesów oraz poprawiliśmy i tak pozytywny wynik w naszej agencji kreatywno-strategicznej. Natomiast jeśli chodzi o wynik netto, no to ten on rok do roku i tak został poprawiony, czyli ta strata rok temu za te pierwsze sześć miesięcy była i tak większa o ponad sto tysięcy złotych. I też warto zauważyć, że w roku bieżącym od początku roku zaczęliśmy amortyzować nasze systemy S A R E i, i I N I S i jakby amortyzacja tylko tych dwóch systemów łącznie w tych pierwszych sześciu miesiącach bieżącego roku wyniosła czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Także no to też miało, ma wpływ przy tym, powiedzmy, porównywaniu tych, tych wyników rok do roku.
Panie Konradzie, tak wyglądało tych ostatnich sześć miesięcy, o czym Pan wspomniał, natomiast inwestorów giełdowych pewnie będzie interesować, czy w takim wypadku jest realna szansa na to, że drugie półrocze uda Wam się zamknąć nad kreską, no albo kiedy ewentualnie jest realna szansa na to, że Digitree realnie zacznie zarabiać.
Tak, no niestety nie mogę tak bardzo konkretnie panu odpowiedzieć na to pytanie z racji tego, że, że prognoz po prostu jako, jako spółka nie publikujemy. To już ten drugi kwartał był u nas, no powiedzmy tak w okolicach zera, jeśli chodzi o wynik netto. Także, ale oczywiście no, czynimy wszelkie starania, żeby, żeby te nasze wyniki finansowe poprawić. No i ten fakt tej obniżonej bazy kosztowej, z którą weszliśmy w ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, mozolnie, ale jednak poprawiająca się sytuacja wokół konsumenta, szczególnie w tych branżach, które ostatnio jakoś tak najmocniej cierpią, tak? Czyli, czyli R T V, sprzęty R T V, A G D, cała elektronika, meble, branża fashion. To są branże, które no co do zasady dość dużo pieniędzy zostawiają zarówno na promocję w internecie, jak i na budowę i rozwój platform e-commerce'owych. I to jest znaczna część naszych klientów też. Także my widzimy jakby pośrednio, że ten słaby konsument w tych branżach przekłada się na wydatki tych naszych klientów właśnie na te, na te działalności, którymi my się zajmujemy, w których im pomagamy. Ale jednak widać taką mozolną, mozolną poprawę, powiedzmy, w tych, w tych kategoriach, o których przed chwilą wspominałem. Także te obniżone koszty, ta poprawa jednak wokół konsumenta w tych, w tych kategoriach, no i ten, te, te nasze projekty rozwojowe, o których wspominałem, to, że te trzy czynniki mamy nadzieję pomogą nam w najbliższej przyszłości poprawić nasze wyniki finansowe.
Jeżeli spojrzymy sobie do takiego zestawienia ostatnich komunikatów ze spółki, poza kwestią wyników, wyników finansowych, mamy też tam kwestię sprzedaży akcji albo rozpoczęcia budowy księgi popytu przez spółkę Polinvest, która też została przedłużona. Przypomnę, że to główny akcjonariusz posiadający około sześćdziesiąt i pół procent akcji. Czy mógłby Pan skomentować ten fakt?
Jasne, znaczy w samym tym procesie budowania księgi popytu, to jakby on się toczy trochę poza, poza spółką, to jakby zainteresowanymi są jest akcjonariusz sprzedający, jak i potencjalni kupujący, natomiast no, warto zauważyć, że ten główny akcjonariusz to jest spółka celowa funduszu dwadzieścia jeden Concordia, który, który no te parę lat temu już nabył akcje, to był dwa tysiące osiemnasty rok, nabył akcje wtedy jeszcze Sare, dziś już widniejemy jako Digitree, i że w normalnym cyklu inwestycyjnym, cyklu życia takiego funduszu jest, jest to, że przychodzi moment, kiedy ten fundusz chce wyjść ze swoich inwestycji. No i taki moment tutaj też nastąpił. Jakby ten, ten proces przeglądu opcji strategicznych, który u nas był ogłoszony też już no ponad dwa, dwa i pół roku temu mniej więcej, to też, też dotyczył powiedzmy tego, tego wydarzenia i tej chęci sprzedaży akcji przez, przez fundusz.
Panie Konradzie, wspomniał Pan o tym akcjonariuszu, który właśnie decyduje się na sprzedaż swoich akcji. Natomiast jako grupa inwestorów pewnie też powinniśmy spytać o to, czy są jakieś informacje, kto te akcje może nabyć, czy to jakieś duże podmioty pojawią się w akcjonariacie, czy może zwiększy się free float i ilość akcji w rękach tych małych inwestorów indywidualnych się zwiększy, czy może Pan tutaj uchylić rąbka tajemnicy i opowiedzieć nam?
Ciągnie mnie pan za język, ale po prostu takiej wiedzy nie mam i posiadać jej nawet za bardzo nie mogę. Dlatego no, niestety nie, nie, nie mogę panu nic konkretnie na ten temat odpowiedzieć.
Jasne, no ale tutaj byłem zobligowany, żeby spytać, bo później inwestorzy by podpytywali, a dlaczego Marcin takiego pytania tutaj panu Konradowi nie zadałeś, jak już był z nami w rozmowie. No w porządku, to jeszcze tak kończąc, wybiegając już na końcówkę tego roku, na kolejne też miesiące już w dwa tysiące dwudziestym piątym, gdyby pan mógł tak pokrótce opowiedzieć o szansach i zagrożeniach, które właśnie stoją przed spółką, bo było już powiedziane o kilku nowych projektach, nad którymi pracujecie, które też będą wdrażane, a może jakieś właśnie kolejne też te kroki milowe pozostają do zrealizowania i warto byłoby się tym podzielić z akcjonariuszami.
Jasne. No na pewno, na pewno w czym upatrujemy szansy w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no to jest komercyjne skalowanie naszego produktu systemu mailingowego i marketing automation Sare, ponieważ tak jak w każdym produkcie cyfrowym, tutaj jest ogromna dźwignia operacyjna, czyli są koszty stałe, które, które pomagają ten produkt utrzymać i rozwijać. Natomiast ten każdy nowy dodany klient do tego produktu dość, w dość istotny sposób przekłada się nie tylko na przychody, ale również na marżę bezpośrednią i na bottom line tych wyników. To jest całe piękno produktów cyfrowych. Także na pewno to jest jeden z elementów. Na pewno dużą szansą jest również wyjście za granicę w tym segmencie e-commerce Software House, o którym wspominałem, no bo tam jest realne, realny, realna szansa, że zwiększymy marżę na naszych projektach i na tych godzinach deweloperów, które sprzedajemy, no bo na tym polega prowadzenie działalności Software House'u. Również upatrujemy swojej szansy w mocniejszym rozepchnięciu się w tym segmencie digital media w afiliacji dla e-commerce. Wydaje nam się, że jest tam jeszcze miejsce na rynku na tego typu usługę, którą my dostarczamy dla naszych klientów. No i chcemy również zawalczyć o szersze rozepchnięcie się na, na rynku dla naszych klientów e-commerce'owych, dla których robimy kampanie performance'owe. Tam wymyślamy to coraz to nowe usługi, które możemy takim klientom świadczyć. No i w ten, w ten sposób chcemy się wyróżnić również na, na tle konkurencji i dostarczyć naszym klientom odpowiednią wartość, żeby wybrali właśnie nas.
Panie Konradzie, bardzo dziękuję za rozmowę, za poświęcony czas. Czekamy na kolejne raporty od spółki Digitree. Ja oczywiście jako obserwator, też inwestor życzę powodzenia w poprawie tych wyników finansowych, docieraniu do coraz szerszego grona, do coraz szerszego grona odbiorców. No i no, czekamy na kolejne pewnie komunikaty E S P I, które będą informować inwestorów o tym, co ciekawego wydarzyło się w spółce.
Dziękuję również, dziękuję za uwagę i do zobaczenia przy okazji następnego wywiadu.